널 좋아해, 널 좋아해, 널 좋아해, 널 좋아.
Witamy Państwa i zapraszamy na mecz na Panasonic Stadium Suita. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a razem ze mną komentować dzisiejsze spotkanie będzie Jacek Laskowski. A przed nami dziś mecz towarzyski dwóch drużyn, które każdy kibic kobiecej piłki nożnej pewnie kojarzy. Brak stawki to brak presji, a to zwiastuje ciekawe widowisko. Zapowiada się wspaniałe widowisko.
Miło być tu z Państwem. Mam nadzieję, że czeka nas dziś dawka solidnego, miłego dla oka futbolu.
Spójrzmy teraz na skład gospodarzy. Jednym z najbardziej pamiętnych meczów Chinek jest finał Mistrzostw Świata z 1999 roku. Zmierzyły się z Amerykankami, a na stadionie zasiadło ponad 90 tysięcy widzów.
Kibice okazali się chyba wtedy 12. zawodniczką, bo reprezentantki Stanów Zjednoczonych niesione dopingiem lepiej wytrzymały presję podczas rzutów karnych.
Zobaczmy teraz skład chińskiej reprezentacji kobiecej. Mamy tutaj dobrze znane, tradycyjne 4-4-2. To chyba się nigdy nie zestarzeje.
Na to wygląda, skoro ciągle jakiś zespół wraca do tego systemu. Głównym jego mankamentem jest dość płaska linia pomocy, ale też przecież środkowi pomocnicy nie są przykręceni do swoich wyjściowych pozycji i mogą swobodnie poruszać się między liniami. Wszystko zależy od wytycznych otrzymanych od trenera. Może to 4-4-2 to tylko wyjściowe ustawienie, które będzie się zmieniało w trakcie meczu.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Robi się niebezpiecznie. Ma piłkę, co z tego wyniknie?
Strzela! Ajaj! Piłka wychodzi na aut bramkowy. Szkoda.
Trudno jest celnie uderzyć z powietrza, należą się brawa za ten strzał, w końcu tylko minimalnie niecelny.
Zankruj. Wang Shanshan. Świetnie zdołała odgadnąć intencje podającej. Za linię obrony bardzo sprytnie. Ma trochę miejsca na strzał. Piękna interwencja. I będziemy mieli rzut rożny. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Wang Shuang. Ładnie przechwyciła podanie przeciwniczki. Od rzutu wolnego grę wznowią Chinki. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Rozpoczynają kontratak. Ech, niestety podanie prosto do rywalki i strata piłki. Ciekawe, jak to rozwiąże. Genialne podanie. Gol! Tak jest! Pierwsze trafienie w tym meczu. Prowadzą. Bramka po błyskawicznym, indywidualnym rajdzie zabrała się z piłką i nie dała rywalkom czasu, żeby się dobrze ustawiły.
Miała sporo miejsca i wykorzystała to perfekcyjnie.
I mamy otwarcie w tym meczu 1-0. Dobrze prowadzi piłkę. Wchodzi w pole karne. Ujasza. Wang Shanshan. Akcja skrzydłem. Wang Shanshan. Wang Shuang. Nieporozumienie i strata piłki.
Ładnie pomyślane. Prostopadle, udanie. Piłka wpada do bramki. Jest, proszę państwa, remis. Nie dała bramkarce większych szans, uderzając w dolny róg bramki.
Przymierzyła naprawdę doskonale, z zimną krwią wykorzystała tę okazję.
Jest 1-1, remis. Wuhajan. Wang Shuang. Za szybko ruszyła do piłki, offside. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. Czy będzie prowadzenie? Nie będzie bramki, skuteczna interwencja obrony. Świetne przejęcie, dobrze odczytała intencje rywalki. Może stąd strzelać! Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę. Mamy teraz kolejną powtórkę tej bramki. Bezlitośnie wykorzystany błąd przeciwniczki, świetny odbiór piłki i bezbłędne wykończenie. Doskonała skuteczność. Właśnie tak się strzela gole.
Wynik 2-1 jeszcze o niczym nie przesądza.
Zankruj. Lucia. Po pierwszej połowie tego towarzyskiego meczu mamy jednobramkową różnicę.
Całe spotkanie, jak to w sparingach reprezentacji bywa, przypomina partię szachów, więc kto wie, czy ten wynik nie utrzyma się już do końca.
Zankruj. Lucia. Wang Shanshan. Wang Shuang. Brawo, ależ jest szansa! Ależ interwencja, proszę Państwa! Myślę, że większość już widziała piłkę w bramce.
Cały stadion złapał się za głowę. Brawa za tę obronę!
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Czujnie teraz bramkarka łapie piłkę po tym uderzeniu. Gol! Mamy teraz remis, stan meczu wyrównany. Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Jest coraz bliżej bramki. Zankruj. Wang Shanshan. Trener drużyny przyjezdnej przygotował do zmiany zawodniczkę z ławki.
Czeka teraz przy linii bocznej, aż sędzia główny pozwoli dokonać zmiany.
Świetnie zablokowana ta centra. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Ach, przed nią tylko bramkarka. Oby tego nie zepsuła. Tak, proszę Państwa, bramka i obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
3-2 to tylko jedna bramka przewagi, a obie drużyny lepiej radzą sobie w ataku niż w obronie. Jeszcze będzie ciekawie. Dobre, skuteczne podanie. Wuchajan. Zankruj. Lucia. Blisko pole karne. Ładnie przechwyciła podanie przeciwniczki. Trener gości przygotował już rezerwową do zmiany.
Tak, widać, że oczekuje przy linii bocznej na jakąś przerwę w grze, żeby wejść na boisko.
Liu Shanshan. Ma czas, żeby dośrodkować. Lucia! Ach, szkoda! Taki strzał i nie ma bramki.
Minimalnie niecelne, bardzo ładne uderzenie z woleja. Technika bez zarzutu, ale bramka okazała się ciut za mała.
Trener szuka sposobu, żeby doprowadzić do remisu. Może nowa zawodniczka coś tu zmieni. Atakują wzdłuż bocznej linii. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. I będziemy mieli rzut rożny. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Wrzutka w pole karne. Nie, takimi strzałami to nikogo się tutaj dzisiaj nie zaskoczy.
Coś jest nie tak z formą strzelecką, jeśli w tak dogodnej sytuacji z bliska strzela się tak kiepsko.
Jest groźnie, może strzelać. Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Jeszcze raz oglądamy powtórkę. Nic dziwnego, że bramkarka jest wściekła na siebie. Powinna była pilnować krótkiego słupka. Przecież to nie był strzał z najbliższej odległości. Zdecydowanie mogła tutaj zrobić więcej.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. 4-2. Do końca meczu 9 minut. Trener drużyny gości przygotował już do zmiany piłkarkę z ławki.
Tak, czeka tam przy linii bocznej na przerwę w grze i będzie mogła wejść.
Od rzutu wolnego grę wznowią Chinki. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. I mamy zmianę. Nie, nie będzie z tego bramki. Przedarła się przez obronę, przed nią tylko bramkarka. Tak, pięknie, kolejne trafienie. Mamy hat-tricka, ale chyba nikogo to nie dziwi.
Jest dzisiaj w gazie, bez przerwy atakuje. Moim zdaniem jeszcze coś nam pokaże. Ale ona ma dzisiaj formę. Piłka po raz trzeci ląduje w siatce rywalek. Hat-trick i kto wie, czy to jej ostatnie słowo w tym meczu.
Wynik 5-2. Wydaje się, że sprawa przesądzona, ale to jest futbol. Wang Shuang. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Zespół traci piłkę. Zbliża się do pola karnego. Link. Świetne przejęcie, dobrze odczytała intencje rywalki. I to by było na tyle. Zespół gospodarzy, wspierany wspaniałym dopingiem swoich kibiców, odnosi zwycięstwo.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły. Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadanie.